Dzień dobry Państwu, z tej strony Kamil Pinkos. Za chwilę zaprezentuję Wam B M W pięćset dwadzieścia D z dwa tysiące siedemnastego roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz posiada dwulitrowy silnik diesla o mocy stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, który współpracuje z automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na tylną oś. Samochód wyposażony jest w osiemnastocalowe obręcze aluminiowe, przyciemnione tylne szyby i jest w lakierowaniu biel alpejska. Samochód wyposażony jest w pakiet wizualny, e, sportowy M oraz czarne listwy wokół szyb. Zaglądając do środka widzimy sportowe fotele, regulacja elektryczna, tapicerka Hexagon Alcantara w kolorze czarnym, srebrna listwa wykończeniowa, oświetlenie ambientowe, duży ekran nawigacji Professional, system asystujący kierowcy, klimatyzacja automatyczna dwusferowa, przełącznik zmiany trybu jazdy, a przebieg naszego samochodu to sto pięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt jeden kilometrów. Samochód ponadto posiada tempomat, limiter, łopatki zmiany biegów przy kierownicy. Tylna kanapa z kolei posiada mocowania Isofix na foteliki dziecięce. Jest też podłokietnik dla pasażerów z tyłu oraz kratki nawiewu i gniazdo dwunastowoltowe. Klapa bagażnika otwierana jest i zamykana elektrycznie. pięćset trzydzieści litrów bagażnika jest do Państwa dyspozycji. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Raźniewskiego dwieście cztery. Zachęcam również do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.